Szczęść Boże, szczęść Boże. Jadę z Bugisiem do weterynarza. Bugiś, pokaż się! Mm, nie lubię jeździć do weterynarza. W okrutnym korku. I słucham sobie radia. A w nim była piosenka o tym, że... Piosenka Pokochaj mnie. Tam było coś o lekarzu dusz. I mówię, o super, w końcu jakaś piosenka w polskim radiu o Jezusie, taka otwarcie o nim. Nie, okazało się, że tym lekarzem dusz ma być podmiot liryczny, który śpiewa. No, mówi, pokochaj mnie. No nie, no po prostu nie. Ja y, chciałam powiedzieć, że żaden człowiek, y, żadna pasja, żadna przyjemność, y, nic y, nie będzie naszym lekarzem duszy. Lekarzem duszy jest tylko Jezus Chrystus. A konsekwencją zakochania się w Nim jest przyjęcie Jego nauki y, i życie zgodnie z Jego nauczaniem, przytulanie się do Niego, budowanie żywej relacji z żywym Bogiem. I w sumie nagrywam to, bo y, poirytowałam się <laughs> słuchając tej piosenki. Ale wiadomo, podmiot liryczny być może chciał dobrze. Kto wie? Bugiś, cieszysz się, że jedziesz do pana doktora? No, widzicie po minie, że jest zachwycony. Zostańcie z Bogiem. Pa!